Razem czy osobo quiz?
O co chodzi?
Osobo. Dzisiaj moja Dzisiaj moje wydanie osobo quizu, czyli ja pokazuję chłopakom zdjęcie danej persony, a oni muszą napisać, jak się nazywa, pod, pod, następnie podać kraj pochodzenia, a także zawód, który pełni ta osoba.
Szoboszlaja?
Ojej, dobrze, że się przygotowałem do
Dawaj.
Eee, tak,
tego.
Uczyłeś się całą noc?
bardzo, bardzo
Tak.
Pilnie ze swojej czytanki?
dobrze. Grajcie razem z nami, oczywiście trzy punkty za każdy przykład jest do zdobycia.
Na bank, na bank będę miał źle.
No to lecimy z pierwszą osobą.
Eee...
Jest taki oto osobnik płci męskiej.
Kojarzę, ale dużo młodszą osobę. <laughs>
Grajcie razem z nami, tak jak wspomniałem. Zaglądajcie na piłkarzyki i na inne quizowe wyzwania na Quizersach. Żeby nie było, chłopaki już mieli swoje wydania osoboquizu, bodajże ty jedno, Nikodem dwa, jakoś tak.
Tak. Albo na odwrót, ja dwa.
Albo na odwrót.
Okej, no.
Albo ty trzy.
Co macie?
Masz? Ja dałem, że to jest Niemcy i to jest jakiś biznesmen, nie wiem, będzie jakiś właściciel, właściciel jakiegoś klubu sportowego, na przykład B V B?
Nie, Nikodem dwa, tak. Ja mam aktora Brytyjczyka.
To jest Zbigniew Lew Starowicz. Polski psychiatra, seksuolog.
Faktycznie! A wiesz co jest, naj, wiesz, co jest najśmieszniejsze?
No.
Że ja z nim byłem razem na imprezie, rozmawialiśmy ze sobą i zapomniałem.
Co ty gadasz?
Tak. No.
Ja nic nie wiedziałem o tym, że go znałeś.
No to fajnie, nie?
No, to mam nadzieję, że panie Zbigniew, jeżeli pan to ogląda, że jest pan zły na Nikodema.
Super. No, że, że jest pan dumny z Nikodema, dokładnie.
Tak, e, tutaj sprawdzam, czy się wszystko
Wyparłeś,
Pamiętam, było, to była
nagrywa, okej.
wyparłeś go z, z swojej pamięci.
krótka, krótka, nie, bardzo krótka wymiana zdań.
Dobrze, no to runda druga.
Wiesz, jaka była to wymiana zdań? Przepraszam, można zdjęcie, a ten mu spier. <laughs> Ojej, co to za typek jest? Jakiś knypek. Dobra, lecimy. Chłop wygląda jak Jaśmela. Trochę, ale nie wiem, co to jest. Amerykanin muzyk.
Czekaj, czekaj!
Aha, dobra, sorry.
Ja nie mam, wiem, um, wiem, kto to jest, tylko próbuję sobie przypomnieć imię, się, pseudonim, pseudonim sobie próbuję.
No pseudonim, pseudonim raczej tutaj e, będę od was wymagał, bo
E, Jejku, to jest...
Lewi... Lewisci.
A, jest. E, chyba to jest tak, chyba tak to jest. mister Beast?
mister Beast, największy na świecie youtuber,
Największy youtuber.
Nie mam pojęcia.
e, James Donaldson,
Ale
U S A?
dokładnie, U S A, Amerykanin, tak.
Amerykanin! Jest jeden punkt, słuchajcie, jest, grubo.
Tego pana, pana Starowicza sobie...
Największy na świecie youtuber? Przecież to PewDiePie jest największy na świecie youtuberem.
Nie, nie, nie.
Słucham?
mister Beast.
Największy na świecie PewDiePie jest.
mister Beast organizuje takie przerąbane rzeczy.
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o liczbę subskrypcji, to chyba PewDiePie faktycznie góruje, jeżeli chodzi, nie licząc tego T-Series i tak dalej, ale on robi największe filmy obecnie
On jest naj, naj, najwyżej wycenianym youtuberem.
Nie, nie oglądałem...
i jest najgłośniejszą osobą.
Jest, to jest to wstyd dla mnie, jako podobno, dla osoby działającej na YouTubie, ale nie wiem, czy oglądałem jeden film chociaż tego chłopa.
Nie, ja, ja też nie oglądałem ani jednego. Ja po prostu kojarzę, bo on się...
Ja, ja widziałem.
I ludzie, którzy oglądają ten materiał i są na YouTubie, pewnie się śmieją ze mnie i powiedzą, co za żenada Adam, ale serio, nie oglądałem ani jednego filmu.
Ale ja...
Co pokazuje, że YouTuberzy też żyją w swoich bańkach.
Tak.
Lecimy dalej.
Runda trzecia.
No nie.
A jego tam w ogóle nie było, nie powinno go być na tym obrazie. Eee, nie, z tego co kojarzę, to nie brał udziału w, tej, w tym wydarzeniu. Czemu, czemu, co ja chciałem zapisać?
No dobra.
Czekaj. E, chciałem zapisać, co to jest za wydarzenie, nie? Ja później napisałem Jan Matejko. To jest oczywiście Zawisza Czarny, Polak, rycerz.
Zawisza Czarny Rycerz Polak. Co to jest brycerz?
Był, był w bitwie pod Grunwaldem.
Co to jest brycerz?
Ale nie, nie wiem, czy był. Mi się wydaje...
Był.
Kim jest brycerz?
Mi się...
Dobra, dajmy, dajmy mu.
No, napisałem, chciałem, chciałem napisać Bitwa pod Grunwaldem.
Bardzo dobrze.
Na pewno był?
Był. Sprawdzałem nawet dzisiaj na polskiej Wikipedii.
Tak?
Jest uznawany za uczestnika bitwy pod Grunwaldem.
Okej. To przy jakiejś innej postaci doszło do przekłamania ze strony Matejko. Wydawało mi się, na pewno...
Słuchaj, idź sobie lepiej do Muzeum Narodowego.
Nie, bo nie,
Poza słuchaj,
Idź sobie lepiej na muze- do Muzeum
właśnie
nie obraż...
Narodowego, jest wystawa Jana Matejki.
jak oglądałem, jak oglądałem...
Nie obrażaj go, bo to jest mój imiennik.
Idź se. Dokładnie. Jana Matejki też nie obrażaj, bo to jest imiennik mojego drugiego
Jeżeli chodzi o drugie imię.
Ale nie, Matejko tak często robił, bo to jest kwestia, kwestia pewnej symboliki, nie?
imienia.
Ja wiem, ja wiem.
Narodowej, więc on tam wplatał postacie, które nie miały możli- nie miały...
Mówię ci, idź se do Muzeum Narodowego.
Dobrze.
Okej, dobra, no.
Czwórka.
Hmm. Uważam, że to będzie jakiś muzyk, bo nie, nie kojarzę, żeby to był aktor.
Ja też dałem muzyk Amerykanin, to Tame Impala?
Strzelam w najbezpieczniejszy. Amerykanin?
To jest Australia. No w zasadzie, no okej, uznam wam tego muzyka.
Aj.
To jest oczywiście wokalista tej Impali, Kevin Parker.
Impala, no ale to... No, czy nie zaliczasz mi Tame Impala?
A.
No, no,
No nie, do tego byś wziął e,
Nie, no ale tam
kurczę.
Stany Zjednoczone, wpisał przy Donaldzie Trumpie, bo był prezydentem Stanów Zjednoczonych.
jest... Ale nie, on się...
No nie, no nie, nie mogę ci zaliczyć. No jakby wszędzie liczyliśmy imię i
Co?
Albo,
Nie, ale ilu ich
nazwisko.
albo, albo
tam jest w zespole?
Jedna osoba.
Kiran, Kiran McKenna?
Tame Impala to jest zespół, gdzie jest jedna osoba, tylko on.
No właśnie, no to dlaczego, to dlaczego miałbym go nie uznać?
No, no to powinien, to, to już, to
No, no to tym, to tym
Nie, no to jest...
już tak.
bardziej powinieneś wiedzieć.
A ja uważam, że właśnie jak jest jedna osoba, to, to, to prędzej niż jak cały zespół.
Soba, no to jest tak, tak samo...
No.
No, to jest tak samo jakbym przy okazji...
Dobra, jeżeli ty uważasz, że...
Ja, nie no,
Yy,
Daj mu punkt, dobra, daj mu
ja uważam...
Okej, to masz punkt, to masz punkt.
punkt.
Jak dla mnie to jest mniej więcej...
Ja, ja na przykład w ogóle bym nie wiedział, więc to jest jakaś forma
To jest mniej więcej tak jak... E...
To jest, ten człowiek jest absolutną chodzącą legendą.
premii.
Jakbyś miał, jakbyś wymagał ode mnie, że Tyler the Creator, to nie będzie Tyler the Creator, tylko podał, miałem podać jego imię i nazwisko.
Ja myślałem, że... Nie. Ogólnie,
Albo
Nie, nie, nie.
ogólnie rzecz biorąc, ogólnie jak,
A$AP Rocky, że mam podać jego imię i nazwisko.
Nie, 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 to jest co innego, to jest co innego.
jakby to był zespół, jakby to był zespół i na przykład, nie wiem, Mick Jagger i Rolling Stones byś
To nie jest jego pseudonim.
No, a to co innego, no ale mi się tak właśnie kojarzyło, że to jest maksymalnie dwóch, to
napisał, to bym lobbował za tym, żeby ci nie uznać punktu. Ale jak jest jeden chłop, no to...
A ja bym się kłócił.
maksymalnie, ale...
Dobra, okej.
Dobra.
Jakoś nazywa, bo już zapomniałem.
Kevin Parker.
Kevin Parker, dobra.
To po co jak ma takie fajne imię i nazwisko, to po co zrobił Team Tame Impala?
Bo jest poza tym jeszcze producentem muzycznym i inne takie kwestie. Na przykład jak on robi beat na przykład dla A$AP Rockiego, to się nie podpisuje Tame Impala, tylko Kevin Parker.
Okej.
Czyli innymi słowy, po prostu powinien zaliczyć i Tame Impala i, i
Ma jeden projekt.
Chociaż w sumie, czekaj, teraz jak myślę, jest piosenka Sandry z tej, tej
Kevin Parker.
Już uznany, ma uznane już.
A$APa, to chyba jest Tame
Ma
Tame Impala.
Impala.
uznany punkt, możemy jechać dalej.
Dobra, jest uznany punkt.
No dobra, więc wyszło faktycznie na moją niekorzyść.
Dobra, lecimy dalej.
Piątka.
Shit. To nie jest Haim.
A, właśnie chciałem napisać babka z Haim.
Eee...
Dobra, ja pójdę niekonwencjonalnie tym razem.
Ta osoba jest aktualnie bardzo popularna.
Nie, bo ona ma zbyt mocno mieszane rysy. To będzie... Ale niestety nie, nie, nie potrafię.
To będzie Amerykanka, nie?
No co? No to ja dałem też Amerykanka.
Ja też dałem, no. Ja dałem już raperka.
Amerykanka modelka.
To jest Peggy Gou, Koreanka, yy, D J-ka.
D J-ka.
A, chciałem dać muzyk też, ale mówię nie, za dużo tych muzyków.
Ale to byś chyba byś nie zaliczył muzyki.
No, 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 ona jest tak,
A ty... No.
Ale Koreanka?
producentką muzyczną slash D J-ką.
Nie, nie ma, nie ma usa, bo ma, ale ma, ale ma bardzo
Nie, nie, to jest Koreanka.
Okej.
faktycznie mieszane takie rysy twarzy, no.
No. Na pewno nie wygląda jak taka w stu procentach charakterystyczna Koreanka.
To prawda.
O.
No, bo tam jest tak...
Taka mieszana, taka wydaje się, że taka mieszana etnicznie trochę, no.
No.
Dobra, sześć.
Ale dobra, lecimy dalej.
Ojej.
Hmm.
Czy to jest młody Jacek Kaczmarski? To nie jest, to jest Polak.
Polak też dałem.
Dałem Polak muzyk,
Polak.
To jest Szwed, pisarz, Stieg Larsson,
ale... Okej.
Stieg
Stieg
twórca
Larsson.
Larsson, a.
O, proszę.
chyba jednej z najlepszych jakby
Okej.
Serii.
sag serii Millennium. To on
Millennium, no.
Okej.
stworzył Lisbeth
Czytałem Millennium.
Nikodem, stoimy.
Salander.
Ty masz osiem cały czas, ja pięć. Nie możemy się wybić.
Dobra, siódma runda.
Eee...
Ja wiem, że miejscami są hardkorowe przykłady bardzo pode mnie, ale mam też banalne, jak ten według mnie.
Nie bijcie mnie.
To jest najważniejsza postać okresu przedwojennego w Polsce, Józef Beck.
Józef Beck.
<clears throat> Polityk Polak.
M S Z, Polak.
<laughs> Co miałeś napisane?
<laughs> Nie powiem.
Dobra. <laughs>
Jednego z czołowych polityków e, P Z P R.
Okej.
E, polityk Polak zaliczamy.
No dwa punkty masz, tak.
Zbliżyłem się na jeden do Nikodema.
Czy na dwa chyba. osiem dziesięć jest na waszych tabliczkach.
Aha, w sensie na, na dwa się zbliżyłem, ale jednym, jeden zyskałem. No.
Nadgoniłeś, tak, no dobra. E, ósma runda. Uważam, że na tym zdjęciu jest podpowiedź.
Wygląda jak Fabian Delph, nie?
<laughs> Tak, trochę tak, to prawda.
Fabian Delph. No nie wiem, dobra.
Mogę wam podpo-, mogę wam pod-, znaczy, no na zdjęciu jest podpowiedź, a jeszcze sprzedam taką podpowiedź, że ta osoba bodajże w listopadzie będzie druga rocznica śmierci tej osoby i cały świat celebrytów opłakiwał tę śmierć.
Mówię, że podpowiedź, ale dałem... No. Eee, dobra. Dobra, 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 dobra.
No, wybaczcie, ale podpowiedziałem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Eee,
Ja niestety...
mm, to jest Virgil. To jest
Ja nie wiem.
To jest Virgil Abloh.
Okej. A to jest...
e,
Kto to jest?
Projektant mody U S A.
projektant mody.
Projektant, ale to Amerykanin jest dobrze, przynajmniej jeden punkt.
Tak.
Czy Nikodem znowu odskakuje?
A podpowiedzią są te pasy, bo to jest, to jest off-white.
Nie wiem, czy mi tego wy... Tak, bo to jest off-white.
To jest off-white.
No.
Dobrze, runda dziewiąta.
O nie. A...
<laughs> Słuchajcie, a podpowiedź Adama jest absolutnie miażdżąca.
Bo ja nie wiem, jak ona wygląda, ale może strzelę.
No, powiem ci tak.
<laughs> Jak, strze- jak mam jakiś punkt, to może za coś będę miał. <laughs>
To jest Irina Shayk?
Nie wiem. A, to jest Irina Shayk chyba. Ja mam...
Ja powiem wam tak, to jest modelka.
<laughs> Sasha Grey.
To nie, to jest Barbara...
To nie jest Sasha Grey, która modelką nie była. To jest Adriana Lima.
Adriana Lima, Brazylia, tak?
Adriana Lima, okej.
Brazylijka. Tak.
Adriana Lima, faktycznie.
A Irina, Irina Shayk jest Izrael, Rosjanką, bo ja napisałem Izrael, czyli nie Barbara...
Jest Rosjanką.
E, G, G, czekaj, Kanye o tym rapuje. E, Giselle? Giselle?
Zelbünchen?
Ba, ona jest, ona jest Izraelką.
Ja wiem, o kogo ci chodzi, ale tak, tak, tak.
Ojej, dobra, ciężko. Dziś jeden punkt przynajmniej. Za modelkę.
Za macie za modelkę, tak. Dobra, teraz półmetek będzie, bo jest to dziesiąta runda.
I zmazałem pasku jeszcze nie razu.
Oj, ciężko. Dobra, spróbujemy.
No, uważam, że tę postać akurat powinniście kojarzyć.
Na T, nie?
Tak, no, no te.
E,
Ja, ja niestety nie, nie mam nawet podstawy do tego, żeby strzelać. Więc Nikodem czekam na ciebie.
White'u? Tak. Te, tak.
Powiem ci tak, no masz przewagę, więc jako, że Adam cię goni, to ci nie zaliczy, jeżeli będziesz miał w stu procentach dobrze, no.
Tak. To jest reżyser z Nowej Zelandii chyba, albo Australii, nie któregoś z tamtych e, państw. E, Taika Wa, ta, ta, to jest mąż Rity Ory przede wszystkim. E, Taika, znaczy nie przede wszystkim, to jest między innymi mm, jest bardzo znany reżyser. Ty oglądałeś Jojo Rabbit między innymi. E,
No słuchajcie, no odpowiedź, jeżeli chodzi
Ja mam Niemiec
Taika Wasu, Taika
o to...
projektant.
Wasu.
Taika Waititi.
Waititi.
Taika Waititi, nowozelandzki reżyser.
No to dobrze napisałem. Nowa Zelandia, reżyser.
Tak. Jojo Rabbit to jest jedno z jego y, dzieł.
Jojo Rabbit. Ty mogłeś oglądać, jeżeli oglądałeś Marvela, to Thora,
Jeszcze jest... No on no, chociażby Thora wyreżyserował.
Ja, ja właśnie rzadko Marvela.
tego, tego śmiesznego Thora, czyli z,
Niestety, mam zaległości.
To jest tak.
z Cate Blanchett między innymi.
Nie wiem, czy tam jest Cate Blanchett, na pewno tam jest... No, Hemsworth to wiadomo, że jest Hemsworth. Eee, jak się nazywa?
Cate Blanchett tam gra Ragnarok, tak, Ragnarok.
Ragnarok, ta, ta część, tak. To jest, z uwagi na jego osobę, to jest jedna część tego uniwersum, którą obejrzałem.
What We, What We Do in the Shadows to jest, to jest, jest jego aktorstwo.
Bo ja nie oglądam. I tak, i co, co robiłem w ciemnościach? To jest to?
Tak, tak, tak.
Tak, no to jest absolutnie świetna komedia, polecam serial.
Serial, dokładnie. Dobra, kolejna runda.
Eee, tak, jedenasta.
Jakby ta osoba jest znana głównie z uwagi na jej imię. Nie będę oczekiwał od, od was e, nazwiska, bo chyba nikt go nigdy nie słyszał.
To jest partnerka
Tak.
Toma Hollanda.
Toma Hollanda.
Zendaya.
A, kurde, myślałem Zaja, a to jest Zendaya.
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 Tak. U S A
Więc
Aktorka.
aktorka.
dwa punkty.
Tak.
Trzy punkty, a ja, a ja dwa.
Okej.
Zendaya, nie Zendaya. Partnerka obecnie, a i też partnerka ekranowa, bo ona e, gra i w Supermanie, e, przepraszam, w Supermanie, i w
W Spider-Manie.
W Spider-Manie, tak.
Spider-Manie, i w, teraz w Dune, nie? Grają razem.
Tak.
Dokładnie. W Dune gra Timothée Chalamet.
Nie, w Dune gra Timothée Chalamet.
A Timothy tam gra, przepraszam.
No.
Nie Tom Holland.
E, tak, ale ona gra. Tak, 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 tak.
Tak, ona tak. E, dobrze.
Nie wiem, czemu mówię.
E, dwunastka.
Okej.
Kurde, nie zauważyłem, że jest tam podpowiedź. No.
Siatkarz?
To jest Adam Kszczot, lekkoatleta, wielokrotny mistrz na osiemset
Lekkoatleta, dobra.
Tak,
Czyli tylko za
metrów.
tak.
Polaka.
Adam Kszczot, dokładnie Adam zgarnia full.
Adam dajesz fula.
Aha, no to...
A wiedziałbyś, gdyby nie Orlen, że to Polak?
Nie. To się strzelałbym w Polaka pewnie po rysach twarzy.
No właśnie, dopiero teraz zauważyłem.
Gdzieś tam mam wrażenie, że taki ma układ.
Właśnie moim zdaniem absolutnie nie polskie. Bardziej bym strzelał jakiegoś takiego Greka albo coś takiego.
No.
Mm.
Adamus Kszczotilis. E, trzynastka.
Się nazywa.
Zaakceptuję trzy różne...
U S A YouTuber.
Phil, Phil, Filthy Frank, YouTuber U S A.
YouTuber się zgadza, aczkolwiek on jest teraz bardziej muzykiem, bo to jest
Nie U S A.
Tak, bardziej muzyk, tak.
Georgie, bo to jest George Miller tak naprawdę, Filthy Frank również je zaakceptuje,
Nie jest.
Why did you leave me?
ale to nie jest Amerykanin, to jest Japończyk, ewentualnie Australijczyk.
On jest... Aha, okej. Dobra, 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 dobra. Faktycznie, faktycznie. Faktycznie.
Więc macie tylko... A ty masz dwa punkty, ty masz jeden.
Ja jeden.
Dobra, e, czternastka.
Dobra, ona ma obywatelstwo amerykańskie.
Pewnie ma, no ja dałem Włochy, ale ma, ma zapewne podwójne.
Donatella, Var- Donatella Versace, Włos, Włoszka z obywatelstwem.
Ja mam ją jako Włochy, więc trzeba by szybko zweryfikować.
Sprawdź, czy ma obywatelstwo.
No ale zakładam, że Adam wiedział, że, że Włochy, no.
Włoska, no tak, no ale tylko bałem się, czy nie ma...
Jest
Czy jest...
Znaczy, moim zdaniem jak ktoś to ma podwójne.
włoska.
Czy nie ma... Czy wiesz, wiesz czego się bałem? Że ona jest imigrantką, e, która...
Nie no, nawet emigrowała dopiero. Sam, sam dom mody powstał chyba w,
A, do późno, tak?
Tak, ona jest siostrą tego.
w... Siostrą kogo?
No, za, założyciela
Nie, jeżeli,
Tak.
Versace. No,
jeżeli, jeżeli na górze nie ma
Ale teraz
no jest
napisane Italian American,
zapomniałem imienia, dlatego...
Italian, Italian,
Jezus.
no to niestety, no.
Italian.
Dobra, trudno, nie chcę. Dwa punkty w
Gianni,
Tak.
takim razie.
Gianni przecież, Gianni, Gianni.
No ale bo za projektantkę i za Donatellę ma
Hajto.
Tak, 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 tak.
Versace.
Hajto Versace.
Kurde, mogłem w te Włochy iść, no. Bałem się, że ona, właśnie coś mi się kojarzyło, że ona bardziej ma obywatelstwo, inaczej, że ona pochodzi z Włoch, a nie urodziła się we Włoszech. No tak, coś mi się kojarzy.
Dobra, lecimy na Szczecin.
E, piętnastka.
Nie wiem, nie, nie odpowiadam.
Nic nie wpiszesz?
No nie, no wpiszę, nie wiem.
Czy mi się tak kojarzy?
Filozof Polak.
Nie, to nie jest Beksiński?
To jest Zbigniew Be, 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 Boże, Zbigniew
Zbigniew
O Jezus,
Beksiński.
Beksiński.
faktycznie.
Zbigniew Beksiński.
Więc byłem w szoku, że nie odpowiadasz.
No, no właśnie dlatego, że on nie
Masz punkt za
Ojej.
wie, dlatego, że on nie wiedział, to się zacząłem zastanawiać, czy to, czy ja mam dobrze,
Polaka. No ja też.
Faktycznie to jest,
nie?
<laughs> Czy, czy ja się zacząłem zastanawiać, co on robi.
no, ale nie wiem, jakoś... Nie wiem, nie, koja- nie kojarzę, ten sweter mnie tutaj trochę zmylił, wiesz?
No właśnie był taki sweterkowaty chyba, nie? Myślałem bardziej, czy mam nie dać Tomka Beksińskiego, ale to nie jest postać, którą my aż tak kojarzymy, to bardziej nasi rodzice, rodzice z uwagi na jego audycje radiowe.
Nie. Ale ja ci powiem szczerze, że nigdy tej twórczości Beksińskiego nie, nie
Ja lubię akurat.
Mi się podoba, a polecam film e,
śledziłem jakoś bardzo.
Tak.
e, Ostatnia Rodzina? Się chyba nazywa?
Mm, nie ostatnia. Z... Czekaj.
Ta gra Ogrodnik i Seweryn chyba.
Tak, ale nie, nie, czekaj. E, rodzina...
Ostatnia Rodzina mi się wydaje.
Dobra, lećmy dalej.
O, ostatnia, faktycznie. No przepraszam, przepraszam.
Ostatnia Rodzina. Okej, dobrze, no to
Myślałem, że na, na Z coś.
szesnasta runda.
Myślałem, że na Z coś.
szesnasta.
Ostatnia rodzina. No nie.
No są też banalne przykłady, no.
No nie tylko my gramy, widzowie również.
Tak, tak, no wiadomo.
Teraz to już w zasadzie multiinstrumentalistka trochę, nie?
No napisałem artystka, no.
No ja mam a, muzyk nadal. Lady Gaga U
No U S A, Lady Gaga.
No Lady Gaga oczywiście, że tak.
S A.
Do, od, o, oryginalnie nazywa się Stefani Germanotta. To też bym oczywiście...
No jest, ma włoskie korzenie.
Tak, on ma włoskie korzenie.
Stąd też została zaangażowana do roli w Gucci, House Gucci.
Tak. Gucci.
Jezus Maria, znam tę postać.
No ja też. To jest... Tylko... To jest... Uh... Nie, to jest ten drugi. To jest ten drugi, to jest ten. Krzywy. To jest ten.
Tak, to jest ten.
<laughs> Ale rozumiesz dlaczego... W sensie...
No.
Nie, nie się...
Ja do samego końca walczyłem po prostu, ale to jest na pewno ten. Teraz już to widzę, bo teraz już przewijają mi się materiały, które, które o tym świadczą.
Dajcie znać, jak wam idzie póki co.
Ile ma punktów? Mam chyba cztery do niego straty?
E, nie widzę teraz.
Fish to jest?
Nie, to jest Jakub Żulczyk, pisarz,
Jakub Żulczyk pisze.
Żulczyk!
pisarz Polak.
Jezus Maria! Faktycznie to jest Żulczyk!
A propos tego, to nie wiem, czy słyszeliście, jakoś w październiku ma wyjść kontynuacja Ślepnąc od
Ja...
Tak, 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 tak.
świateł.
Słyszałem.
Już nie mogę się doczekać.
Żulczyk faktycznie.
Ile ty masz punktów?
dwadzieścia osiem.
Wyprzedziłem cię, a myślałem, że mam stratę.
Tak?
dwadzieścia dziewięć mam.
Serio? To teraz musiałeś jakoś...
Chyba teraz, no.
Zresztą wyjdzie w praniu, słuchajcie, bo może się pomyliliśmy.
Wyjdzie w praniu, możliwe. Dobra, jeszcze e, kilka przykładów dosłownie.
Żulczyk.
Jezus, co ja napisałem? <laughs> eee,
Tylko kurde, jak on się nazywa?
ja napisałem Steve Jobs, nie? Więc... E...
Dobra, strzelam. Coś mi się tak kojarzy, ale...
Czekaj, nie pokazuj najpierw. Ja znam tę postać, to...
No ja, ja, ja na bank widziałem jego imię i nazwisko na sto procent i mam go teraz przed oczami, kiedy Ricky Gervais yy, kiedy Ricky Gervais ciśnie po Hollywood i on tam siedzi, ale jak on się nazywał?
No, nawet nie pamiętam, że on, nie, nie pamiętam, że on tam był.
Był, był, siedział. Jak mówił o, wiadomo o czym.
Wiadomo.
No, a tam taki pająk siedzi na ścianie. Widzisz? Za tym routerem. Taki mały off-topic, słuchajcie.
No jest, jest. No, niech sobie siedzi chłopak. Pożyteczne zwierzę.
No, Nikodem?
Cook?
Cook, tak, Tim Cook chyba.
Tim Cook.
Tim Cook. A ja mam Team Wright.
Tim, no się połączyliście, no.
<laughs> Połączyliśmy się, Tim Cook.
Przedsiębiorca, no...
Ja mam właściciel Apple U
No właśnie, no, no ja
Wiadomo, chodziło,
S A.
wiadomo, no zaakceptuję to.
dlatego wcześniej rzuciłem tym Applem.
Co,
Czyli mamy
No,
remis?
remis.
no tak.
trzydzieści jeden. Po trzydzieści jeden jest przedostatnia runda i ostatnia runda. Zdefiniujemy.
Tak, ostatnie dwie.
Pewnie ile każdy jakiegoś dał, nie?
Tim Cook.
Oj, jestem ciekaw, jak wam pójdzie.
No i to jest hamuwa.
To jest hamuwa trochę, no.
Dobra. Nie, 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 nie. To jest tak. To jest, to jest ten. Z tym, że on już teraz nawet robi tak.
Ja tu, jeżeli chodzi o jego profesję, to jest kilka, które mogę zaliczyć, tak.
Jest kilka profesji. Jest kilka profesji. Bo on już teraz się profesjonalnie zajął jedną rzeczą.
Tak, tak, tak. I dobrze mu tam idzie.
Dobrze mu się wiedzie. Tam ostatnio nawet widziałem jakieś te artykuły.
Podpowiem, że był ostatnio w Polsce nawet.
Był. Był w Polsce.
I przyznał się, że ma polskie korzenie.
Tak.
Tak.
To jest Jake Logan?
Połączyłeś imię dwóch braci
Jake
Jake Paul.
Logan Paulów.
Paul, ale to było, to jest urocze, to jest naprawdę urocze, bo, to, bo Logan to jest jego brat.
Jake Paul. Paul Logan.
Logan Paul i Jake
Logan Paul, Jake
A,
Paul.
Paul.
okej.
No YouTube zaliczam,
Jake Paul.
Fighter, no.
pięściarz zaliczam.
Ale piękne, piękne. W sensie skombiło, skombiło się to,
Tak, U S A.
A ja
co przed
Logan
chciałem, bo...
chwilą,
Ale wiesz dlaczego?
Paul, Jake Paul.
Tim Cook.
Bo mi Paul, wiedziałem, że jest Paul, a ja myślałem, że drugi jest Paul Logan.
Tak, tak.
No.
Ale faktycznie, bo nazwisko w sumie brzmi jak
Ja
Jak imię,
ten, a
nigdy nie...
no.
Tak.
imię Logan brzmi jak nazwisko.
Jake Paul, no.
<laughs> Ale nie, naprawdę urocze. W sensie...
Jake Paul, Logan Paul, no bez sensu.
Ale, ale jaja.
A myślałem, że będziemy mieli większe problemy tutaj.
Jake...
trzydzieści...
Czyli... Yy...
Jednym punktem chyba w takim razie wygrywam.
Tak. Tego będzie.
No dobra, no to ostatnia runda.
Jake. Boxer. YouTuber Boxer miałem napisane.
Zapowiadałem wam, żebyście sobie przypomnieli, żebyście sobie przypomnieli imiona poszczególnych yy, sióstr.
Miałem fighter. Yeah!
Kurde, no to jest, ja wiem, co to jest. W sensie, to jest...
Stary, one nie mają imion. Przecież to jest, one występują tylko w triadach.
Mają.
Ale nie mam pojęcia.
Napisałem
Jakaś tam...
Haimka Haimkowa. <laughs> To jest.
Jakaś tam Haim.
Muzyczka, Haimka, wokalistka U S A.
To jest Daniel Haim, średnia siostra, wokalistka główna zespołu Haim oczywiście U S A, więc po dwa punkty, no.
Piosenka. Daniel Haim? Jest. I dzięki Loganowi, Jake'owi wygrywam jednym punktem.
Tak.
No co za baja, nie?
Ale Fez lepiej pasuje Paul, Lo, Paul, e, e, Paul Logan i Jake, ale Jake, Jake Logan i Paul Logan lepiej pasuje.
J- Jake Logan, Jake Logan niż Jake Paul. No tak, no ja się zgadzam, ale niestety tak się nie nazywa.
I powinni, moim zdaniem powinni zmienić to.
<laughs> Ojej.
E, no dobra, to nie, nie czuję wielkiego wstydu.
Ale powrót, powrót, bo ja miałem w pewnym momencie chyba siedem punktów przewagi.
Z Beckiem. Jedyne co ten, ten Beck. E, no Beksińskiego, to Beksi, ale Beksińskiego bym nie, nie odgadł, nie ma szans.
Józef Beck. Beksiński teoretycznie.
E, Becka, Becka mu powinienem kojarzyć.
No i tego pana, którego nie...
Lew Starowicz chyba najbardziej ci powinien ciążyć.
Le... No, Starowicz, no.
Starowicza, no ale to, to dawno temu było, więc...
No niektórzy mogą się na was rzucić, na ciebie, Adam, za
Zamist... Ale wiesz co,
Zadwista.
Beasta.
kurde, ja, ja mam swoją bańkę YouTube'ową, no. To jest głównie sport i jakieś tam pierdoły plus soundtracki i tak dalej, nie?
A ten Beck teraz będzie mnie prześladował, bo to zdjęcie jest we wszystkich podręcznikach do
Tak, w podręcznikach.
Jest problem właśnie.
historii w, w kontekście tej przemowy przedwojennej.
Przecież był taki okres w moim życiu, gdzie ja wiedziałem na przykład, kto to jest e, PewDiePie, ale widziałem może z raptem kilka, trzy, cztery może materiały z nim, nie? Więc, a to był już PewDiePie mega znany.
Dobrze, dziękujemy za to, że byliście razem z nami.
Daj coś, jak wam poszło, jak...
Widzimy się przy okazji kolejnego materiału na tym kanale, a jeżeli jesteście, a jeżeli jesteście spragnieni większej liczby formatów, to zapraszamy na piłkarzyki, bo tam codzienne publikacje. Ciężko się mówi bijąc się w piersi, co, co, co jest.
Dlatego radzę nie bić się w piersi, kiedy się mówi do mikrofonu.
Co to za film? Co to za film?
E, Wilk z Wall Street.
Kto to?
No, Leonardo DiCaprio.
Matthew McConaughey.
Matthew.
Aha, dobra, trzymajcie się, siema.
Pa.
Hej.